Cześć kochani, witam Was w kolejnym unpackingu. Dzisiaj odpakujemy sobie zestaw z firmy Schleich 2021. Jest to jeden z moich bardziej wymarzonych zestawów, czyli turniej jeździecki. Może jest czasem inaczej nazywany, ale taka nazwa przyjęła się w internecie. Kupiłam go na Allegro w bardzo atrakcyjnej cenie, więc zostawię Wam linka w opisie, jeśli Wy też chcecie kupić z tej samej oferty. Kupiłam ten zestaw dopiero teraz, jakieś 3 lata po jego premierze, bo mam na niego świetny pomysł, jeśli chodzi o film. Będą to oczywiście zawody z figurkami koni, takie jak nagrywałam kiedyś, ale jakie konkretnie to już zobaczycie w tym odcinku. Liczę na to, że będziecie na premierze i to licznie. W tym unpackingu zobaczycie, jak odpakowuję ten zestaw, wszystkie jego elementy. Będę go też składać na przyspieszeniu i zrobię jego taką recenzję, taką powiedzmy przyspieszoną, nie bardziej rozbudowaną. W tym zestawie zyskuję dwa nowe ludziki. Pierwszy z nich to Lisa w bardzo ładnej, takiej ciemnofioletowej kamizelce, idealnej na zawody. Białe bryczesy i brązowe oficerki. Naprawdę prześlicznie wygląda. Tutaj takie małe akcesoria, czyli jabłuszka, kwiatek. Mamy też kaczuszkę do jednej z przeszkód.
Nowy puchar do kolekcji, kamerę i nowa figurka zwierzaka, czyli szczurek. Jest bardzo urocza, taka malutka. Teraz siodło i ogłowie. W tej wersji mamy takie jasnobrązowe siodło oraz ogłowie. Mamy też czaprak do tego siodła w takim bordowym odcieniu. Mamy też drugie siodło, ciemnobrązowe, ogłowie również z jasnym czaprakiem. Tutaj mamy mniejsze akcesoria, m.in. toczki, rozetki, czy też ochraniacze dla konia. I pierwszy koń w tym zestawie to klacz arabska w przepięknej maści izabelowatej. Ma też bordowe gumeczki, które bardzo mi się podobają. I kolejny ludzik, czyli Zofia. Ona również jest w takiej wersji bardziej do zawodów, bardziej wizytowej. Jej kamizelka jest podobna do tej oryginalnej, tylko jest bardziej elegancka, ale w tej samej kolorystyce. Ogólnie w tym zestawie mamy sporo białych płotków. Przeszkody są w różnym stylu. Później zobaczycie, jakie są to konkretnie modele przeszkód. A teraz możecie zobaczyć te śliczne drągi. Jeśli chodzi o kolorystykę, to bardzo mi się ten zestaw podoba. Naprawdę genialny dobór kolorów. Jeśli chodzi o styl przeszkód, to jest on trochę podobny do przeszkód, które kupiłam sobie w zeszłym roku na święta. W sumie tylko różnią się naklejkami. Tak, a teraz widzicie, jak Luluś wchodzi do pudełka. Bardzo mu się spodobało to pudełko i sobie w nim łaził, tak.
Drugi koń w tym zestawie to klacz trakeńska. Przeczytałam to na jednej ze stron, więc stąd znam rasę tej klaczy, bo tak to ciężko było mi ją określić, jak otwierałam cały ten zestaw. Już kiedyś miałam ten model w maści siwej z niebieskimi dodatkami, a teraz mam klacz gniadą z białymi dodatkami, które pasują do czapraka z tym brązowym siodłem. No, klacz, muszę przyznać, bardzo ładna, tylko brakuje mi na niej trochę cieniowania, bo jeśli to miała być maść gniada, to niestety nie ma ciemnych elementów na nogach czy pysku. Następne bardzo fajne akcesoria to derka oraz kantar. Ja już taki różowy kantar mam, ale ta derka jest wyjątkowa i jeszcze takiej nie posiadam. Jest zapinana na guziki i w bardzo ładnej kolorystyce, która pasuje do Zofii. Jest taka fioletowo-bordowa i jasno-różowa. Głównym elementem tego zestawu są trybuny z takim, jak widać, malinowym dachem. I wokół tych trybun musimy ustawić białe płotki. No i widzicie na instrukcji, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Na początek pora na składanie trybun. I pierwszym krokiem jest nałożenie dachu, a później stojaków, dzięki czemu ta trybuna będzie stała. Lulek był bardzo <laughs> zainteresowany wszystkim, co tutaj robię. Nie tylko pudełkiem, ale też składaniem, więc wchodził cały czas, pomagał mi. Niestety też próbował gryźć pewne elementy, przez co trochę się wkurzałam. No i samym składaniem też troszeczkę się denerwowałam, bo nie było to wcale takie proste. Trzeba użyć trochę siły, żeby włożyć te wszystkie elementy, żeby się trzymały na sztywno.
Mamy tutaj białe płotki, które trzeba przyczepić do właśnie tych pachołków, do tych stojaków. Będę tak różnie to nazywać. Mamy tutaj takie żywopłoty też na tych pachołkach. Do tych płotków później przyczepiamy chorągiewki na takich wielkich stojakach, dzięki czemu możemy je fajnie umieścić w tle filmu. I mam nadzieję, że będą one też widoczne w trakcie filmu. Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie w trakcie. I na tych chorągiewkach mamy takie naklejki z napisem zawody, żeby było widać, czego dotyczy ta trybuna i na jakie wydarzenie zaprasza. Kolejny element w tym zestawie to boks z innym podłożem niż miałam, czyli sianko. To jest moim zdaniem mega realistyczne, bo jeszcze na tym sianku mamy taką charakterystyczną strukturę. No na pewno wygląda to bardziej realistycznie niż te wcześniejsze podłoża, czyli takiej cegły, no takich szarych kafelków, jak mieliśmy w różnych zestawach z tymi boksami. I jak widzicie, to siano też troszeczkę wystaje. Na tym boksie mamy jeszcze naklejki w wyznaczonych miejscach. Akurat na tych naklejkach nie możemy nic sobie napisać, a na wcześniejszych można było. Mówię o innych boksach. Teraz widzicie, jak jeszcze przyczepiam dodatkowe rzeczy do tego boksu, czyli standardowo żłób na jedzonko, pojemnik na wodę. No i jeszcze mamy takie stanowisko, gdzie możemy przyczepić kantar, siodło albo ogłowie. I teraz przechodzimy do przeszkód. Pierwsza z nich to złota stacjonata. Bardzo pięknie wygląda i na pewno zachęca do wygrania zawodów. Tutaj druga przeszkoda najbardziej mi się podoba, bo jest w moim ulubionym kolorze, czyli lila. No, tylko zobaczcie, jaka jest śliczna. Ma na sobie serduszka. W podobnym stylu mam różową z tego nowszego zestawu, ale ta o wiele bardziej mi się podoba. Trzecia przeszkoda jest turkusowa, też z takimi jasnymi drągami. Tutaj akurat mamy tylko dwa. I naklejki są tutaj z dziewczynami z Horse Clubu.
Do każdej z przeszkód mamy oczywiście chorągiewki czerwone oraz białe. Nie wiem, czy trzeba je przyczepiać z odpowiedniej strony, możecie mi napisać w komentarzach, czy tak jest ok. Ogólnie jeśli chodzi o chorągiewki, to niektóre z nich mi się pogubiły do przeszkód, więc mam teraz nowe i mam nadzieję, że tych akurat nie zgubię w najbliższym czasie. I do każdej przeszkody były naklejki, nawet na tej z flo możecie zobaczyć takie naklejki z końmi i na samym flo takie połyskujące. Jeśli chodzi o zastosowanie tego boksu, to można w nim postawić konia i na przykład go wyczyścić, lub po prostu zostawić w derce, lub go osiodłać. Nie mamy tutaj żadnej myjki czy innego stanowiska dla konia, więc może to być właśnie takie miejsce, gdzie możemy konia przygotować. Jeśli chodzi o trybuny, to mamy na niej publiczność narysowaną różnych ludzi, a z przodu jest taki stół z sędziami i oni patrzą oczywiście na zawody, które tam są z tyłu. I czwarta przeszkoda w tym zestawie to tak zwany rów z wodą. Mamy tutaj dwa białe płotki oraz dwa zielone żywopłoty. Mam podobną przeszkodę. W zasadzie jedyna zmiana, jeśli chodzi o tą przeszkodę, to te płotki z przodu. Ja akurat nie mam w swojej żywopłotów, więc troszeczkę <laughs> inaczej wygląda. No i możemy tutaj postawić naszą uroczą małą kaczuszkę. Następny element z tego zestawu, taki do złożenia, to takie miejsce na zdjęcia. Mamy tutaj łuk z żywopłotu, no i wkładamy do niego doniczki i będzie do niego jeszcze takie kółko z naklejką, gdzie koń skacze.
I pomiędzy tym ustawimy podium, gdzie mamy też naklejkę z pierwszym miejscem. I właśnie tutaj możemy ustawić nasz aparat, kamerę dołączoną do zestawu i robić zdjęcia zwycięzcom naszych zawodów. I ten żywopłot posiada jeszcze dziurki, do których możemy włożyć flo, ale oczywiście nie trzeba tego robić, to jest tylko taki dodatek. Ale myślę, że to zdjęcie to jest bardzo fajny element i jak chcemy robić właśnie takie zdjęcia z wygrania zawodów, to to może być fajne tło, które też możemy ustawić gdzieś na dworze. I na sam koniec tak wygląda zestaw w całej okazałości. Możecie też zobaczyć naszych jeźdźców na koniach. Na klaczy arabskiej mamy Zofię. Na drugim koniu mamy Lisę, też z toczkiem. I ten drugi zestaw siodło i ogłowie. Ta konkretna kolorystyka dotyczy tylko tego zestawu. Tutaj mamy mniejsze akcesoria. Mamy tutaj brązowe ochraniacze, szczotkę, kopystkę i puchar. Teraz macie zbliżenia na naszą kamerkę czy aparat. Można to różnie nazywać, ale dla mnie to jest genialny element, bo przecież dla Was nagrywam filmy i teraz mam miniaturową kamerę. No genialne. No i jeszcze na sianku postawiłam naszego uroczego szczurka. Myślę, że to fajny dodatek, choć może nie do końca pasuje do zestawu z turniejem jeździeckim, ale dla mnie to jest taki fajny element, który mogę postawić w stajni jako coś, co doda realistyczności. Bo jak mamy siano i stajnię, to kojarzy się to ze szczurami. Jeśli chodzi o ten zestaw, to bardzo mi się on podoba. W całości wygląda naprawdę świetnie i oczywiście sprawdzi się nie tylko do zawodów skokowych, ale myślę, że można go też użyć w innych zawodach i to też zobaczycie w moich filmach. Będziecie go widzieć w tle całe te trybuny. Będę też używać przeszkód czy tego miejsca do robienia zdjęć. Przekonacie się, jaki to będzie <laughs> dokładnie film. Mam nadzieję, że będziecie na tej premierze i do zobaczenia w kolejnych filmach. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał po więcej odcinków.